Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o katedrze Jacka Dukaja. Tak, moi drodzy, to jest lektura obowiązkowa, czyli takie drobne opowiadanie, które znajduje się tutaj w tym wyborze. Różnie jest tą katedrą jest, niektórzy omawiają ją przy temacie związanym z gotykiem, niektórzy czekają do końca, czyli do klasy czwartej bądź piątej, ponieważ jest to dość współczesny tekst, tak, opublikowany w 2000 roku. Moi drodzy, autor tej książki, czyli Jacek Dukaj, urodził się w roku 1974, studiował na Wydziale Filozofii i zadebiutował mając zaledwie 16 lat w 1990. Opublikował wtedy w czasopiśmie Nowa Fantastyka, a później wydał kolejne zbiory opowiadań, a także powieści takie jak Czarne Oceany czy powieść Lód, która przyniosła mu ogromną popularność i była nominowana do Nagrody Nike w 2008 roku. Samo opowiadanie jest zaliczane do gatunku science fiction. Wspomniałam, opublikowano je w 2000 roku w tomie zatytułowanym W kraju niewinnych. Dukaj sam wspomina, i zresztą jest ślad tego w książce, że jakby taką inspiracją do napisania tego utworu była dla niego historia katedry, która znajduje się w Barcelonie. Katedra nazywa się Sagrada Familia i jest to dzieło Antoniego Gaudiego, który poświęcił dosłownie poświęcił tej budowli całe swoje życie. Opowiadanie kończy się dedykacją, właśnie wskazującą na Gaudiego, pamięci Antoniego Gaudiego, sztuki jego wyobraźni, listopad 1998, maj 1999. Ten kataloński architekt związany, tak jak wspomniałam, był z katedrą od praktycznie samego początku, poświęcił jej 4 dekady swojego życia, a już ostatnie 15 lat, a zmarł w roku 1926, bardzo, bardzo intensywnie, tak już dosłownie wręcz można powiedzieć, że ta katedra go pochłonęła, ta budowla tej katedry go pochłonęła, pochłonęła jego zdrowie, a nawet i, moi drodzy, życie. Plan był taki, żeby ta katedra miała 18 wież, 4 z nich ukończono jeszcze za życia Gaudiego, a 6 lat później architekt zginął, wpadając pod przejeżdżający tramwaj. To dosłownie wyglądało tak, że on cofał się, tak, próbując obejrzeć, objąć wzrokiem całą swoją budowlę i wtedy uległ wypadkowi. Gaudiego pochowano w jednej z krypt kościoła. No i w zasadzie od tego 26 roku ta katedra jest ciągle w budowie. Miała zostać ukończona na stulecie śmierci, czyli na rok 26, ale już teraz wiemy, że po prostu nie zdążą tego ukończyć. To jest katedra budowana na planie krzyża.
Zawiera 18 wież i 3 fasady Narodzenia, Pasji, Rozchwały i została w zasadzie każda jej część wymyślona, tak, zaaprobowana przez Antoniego Gaudiego. W trakcie budowy pozostają jeszcze 4 wieże ewangelistów oraz wieża Jezusa Chrystusa. Ta niezwykła właśnie budowla stała się inspiracją także do filmu animowanego, nominowanego do Oscara w 2002 roku, zatytułowanego właśnie Katedra. Ta animacja Tomasza Bagińskiego, którego możecie kojarzyć chociażby ze współpracy przy grze i przy filmie Wiedźmin, no jest właśnie adaptacją także opowiadania Jacka Dukaja właśnie pod tym samym tytułem. I można sobie ten film oczywiście w internecie obejrzeć. Trwa dosłownie kilka minut, więc polecam Wam bardzo, bardzo serdecznie, żeby to zobaczyć. Chociaż sama katedra opowiadania, katedra Dukaja trochę inaczej zostaje przedstawione zakończenie w jednym i w drugim utworze. Moi drodzy, o czym jest katedra? Katedra podejmuje wątek religii przyszłości. Otóż akcja utworu toczy się w jakiejś odległej przyszłości, dokładnie nieokreślonej. Miejsce akcji to fikcyjna planetoida, która nazywa się Róg i znajduje się w takim roju planetoid Izmirai. Porusza ta historia wątek religii przyszłości. Tak ściślej mówiąc, w zasadzie jest to o katolicyzmie, bo autor nie wspomina o żadnych innych wyznaniach. Sam zaś bohater jest księdzem, który znajduje się pod auspicjami Watykanu. Więc z jednej strony w tej odległej przyszłości ludzie odbywają loty międzygwiezdne, ale dalej odbywają się także właśnie pielgrzymki do miejsc kultu. I takim celem, tak, tych wędrówek wielu pielgrzymów jest właśnie ten rój planetoid, gdzie znajduje się grób domniemanego świętego, czyli jeszcze domniemany w tym sensie, że on jeszcze nie jest ogłoszony. I w zasadzie o tym też będzie ten utwór, to znaczy tam będą pojawiali się różni ludzie reprezentujący różne postawy wobec życia, takie ateistyczne i bardziej właśnie związane z religią, którzy będą chcieli rozwiązać jakby zagadkę, czyli dowiedzieć się, co tak naprawdę się tutaj na tej planetoidzie wydarzyło. Utwór ten podejmuje także, można powiedzieć, taki problem skali kosmosu z perspektywy człowieka. No właśnie, czyli z jednej strony my podróżujemy już między planetami, ale nadal jest niewiele miejsc, w których możemy mieszkać. Czyli w gruncie rzeczy te szanse na przetrwanie ludzkości są niewielkie, szczególnie jeżeli jesteśmy w jakimś takim sporym oddaleniu od źródła ciepła i światła gwiazd. Podejmowany jest też w utworze problem rozwikłania tej tajemnicy czarnej waty.
Być może jest to jakieś świadectwo obcej cywilizacji. No i ogólnie tematyka sprowadza się właśnie do takich relacji między władzą, religią, nauką, wiedzą szeroko pojętą. Narratorem opowieści jest, moi drodzy, ksiądz Pierre Lavon, który został wysłany na tę planetoidę Róg, żeby zbadać jakby niezwykłość zdarzeń, które mają miejsce przy grobie Izmira Predu, który to no właśnie uważany jest za świętego, tak, i ludzie do tego jego grobu pielgrzymują. Istnieje sobie grób, w którym pochowany został właśnie ten domniemany święty i na tym grobie, na tym miejscu tego grobu rośnie, wybudowana została, tak, owa katedra. Jeżeli chodzi o treść tego utworu, no to właśnie Pierre Lavon przybywa do planetoidy Róg w tym roju Izmiraid, na której został pochowany ów święty, ten taki domniemany święty, tak, Izmir Predu, uważany za cudotwórcę. Ta opinia księdza, który tam przybywa, ma pomóc władzom kościelnym jakby stwierdzić, czy rzeczywiście miały tam miejsce jakieś cuda i w związku z tym, czy zadecydować, aby przesunąć lot skały w taki sposób, aby pozostała ona w dostępnych ludzkości rejonach kosmosu i jednocześnie im nie zagrażała. Tak? Kościół ma taką moc, żeby zmienić lot skały. Kim był, moi drodzy, ten Izmir? Otóż on był członkiem załogi holownika Sagittarius, który zmuszony został wraz z przyjaciółmi do awaryjnego lądowania na planetoidzie. Statek nie był przygotowany do takiego manewru, nie posiadał też wystarczającej ilości tlenu, aby ci, którzy tam musieli lądować, doczekali się pomocy. Natomiast Predu w takim akcie heroizmu zdecydował się na rozhermetyzowanie swojego skafandra, tym samym umożliwiając swoim towarzyszom przeżycie, tak? Czyli jakby popełnił samobójstwo i dał czas znajomym, by ekipa mogła do nich dotrzeć. W agonii, już umierając, poprosił o pogrzeb i został właśnie pochowany w tym ciemnym, zimnym kamieniu planetoidy. Okazuje się później, że przy jego grobie zaczynają się dziać różne cuda. Niezgodny z szacunkowymi obliczeniami tor lotu planetoidy kazał uczonym powrócić do roju Izmiraid, biorących teraz swoją nazwę od znajdującego się tam właśnie grobu Izmira. I wśród nich znajdował się m.in. chory na śmiertelną chorobę Koter Ugerco, który po 3 tygodniach wizyt przy tym grobie doznał remisji merculozy, a w końcu całkowitego wyzdrowienia z choroby. Czyli mamy cud, tak? Mamy tutaj ozdrowienie. I w podzięce za uzdrowienie Stefan Ugerco, czyli wujek Kotera, zasadził tam żywokryst, który jest, jak sama nazwa wskazuje, tak, taką mieszaniną rośliny z jakimś elementem, no być może z obcej cywilizacji. I to ten żywokryst został tak zaprogramowany, żeby właśnie wokół tego grobu wyrósł jako owa katedra, czyli on jest takim ciągle jakby żywym organizmem, ta katedra, ona ciągle się rozrasta. Podczas swojego pobytu na tej planetoidzie ksiądz przeprowadza wywiady, tak, z pielgrzymami, z mieszkańcami planetoidy, po to, żeby wyjaśnić właśnie te cuda. Niestety nie spotyka niemal w ogóle mieszkańców. Miasto wygląda na opustoszałe. Dopiero w hotelu widzi recepcjonistę i księdza Mirtona. Udają się razem do katedry, aby zbadać ten grób. Katedra jest opisana jako wielka, wielka potęga. Aby ją ocenić jej kształt, potrzeba światła. W mroku jest taką zupełną tajemnicą. Nie można dostrzec jej piękna w ciemności. Do grobu idzie się aż godzinę, trzeba co chwilę robić przystanki, podziwia się wtedy te piękne zdobienia żywokrystu. Sama katedra jest taką półsferą, niesymetryczną, nie ma ścian, nie ma dachu, przenikają ją gwiazdy, znajduje się właśnie w kosmosie, jakby narodziła się sama z tego materiału, z tego żywokrystu. Na Izmiraidzie ksiądz poznaje nowe osoby i dowiaduje się także o innych badaniach, które na tym rogu są prowadzone, czyli dochodzi do niego, że nie tylko jakby on z ramienia władz kościelnych próbuje zbadać to, co się tutaj dzieje. Poznaje również naukowców, którzy badają tę substancję nazwaną czarną watą, robią liczne odwierty, żeby ją wydobyć, tak? Ponieważ właśnie ta wata ma być, czy mogłaby być dowodem na to, że istnieje tutaj jakaś inna cywilizacja. Wówczas Lavon poznaje właśnie historię Kotera Jugerco, który spędził przy grobie 3 doby. To spowodowało, że historia ta się rozeszła, do grobu zaczęli przybywać inni ludzie. Nie bardzo to się podobało Kościołowi, że nagle grób jakiegoś kosmonauty na nieznaczącej planetoidzie przyciąga wiernych. Właśnie powstała katedra i tak naprawdę ona się ciągle rozbudowuje, więc ciągle ci pielgrzymi przybywają. Wśród pielgrzymów znajduje się także Gazma. To on twierdzi, że przed 3 laty został uzdrowiony przez Izmira ze schizofrenii, ale jednocześnie dzieje się coś takiego, że on nie może tego rogu opuścić, bo w tajemniczy sposób jego ciało, jego psychika odmawia mu posłuszeństwa, nawet kiedy jest poddany klinicznej śpiączce. Tak jak gdyby, słuchajcie, ta tajemnicza materia, owszem, uzdrowiła, tak, naszego bohatera, ale no, oczekiwała, że on już w tym miejscu pozostanie na zawsze. W pewnym momencie ksiądz, czyli Pierre Lavon, podobnie zaczyna się czuć, tak, czyli no, nie może już opuścić Izmiraid, tak jak w przypadku Gazmy, nie udaje się to nawet podczas narkozy. Tymczasem planetoidy zmierzają w bezkresną pustkę kosmosu i kolejni mieszkańcy opuszczają ową planetoidę, w zasadzie wszyscy oprócz Gazmy i Lawon. Kościół również podejmuje decyzję, że nie zmieni trajektorii lotu asteroidy, czyli po prostu nie uznał tego miejsca jako miejsce święte, no i w ten sposób spowoduje, że to miejsce po prostu zostanie zniszczone. Tak, Rój zostaje ewakuowany. Pierre, który nie może tego miejsca opuścić, próbuje zbadać ten żywokryst, który tworzy takie różne kształty. Co chwilę też doznaje jakiejś utraty świadomości. Jest nadwrażliwy na światło, prawdopodobnie choruje na tę samą chorobę co Gazma. Przestaje potrzebować pożywienia i tlenu. W pewnym momencie orientuje się nawet, że Gazma już zniknął i on teraz na tym rogu pozostaje sam. Być może jest to właśnie spowodowane chorobą, a także tym, że podczas zwiedzania owej katedry przewrócił się, upadł i zranił się żywokrystem, co być może spowodowało, że ta substancja przeniknęła do niego. No więc przypuszcza, domyśla się, że tak jak ten żywokryst wchłonął Gazmę, tak za chwilę on sam stanie się częścią budowli, scali się z budowli. I tak, moi drodzy, utwór się kończy, tak? To znaczy w przypadku katedry Bagińskiego, którą sobie obejrzycie, tam jest pokazany ten moment, kiedy przybysz jakby scala się z katedrą, staje się jej częścią i to jest dosyć takie plastyczne i sugestywne. Natomiast tutaj tego wątku nie ma, tam kończy się zdaniem, czekamy na architekta. Jeżeli chodzi o motywy literackie, które tutaj się pojawiają, no to na pewno mamy motyw świętości, motyw miejsca świętego, motyw pielgrzymki, czyli właśnie ów grób Izmira Predu, tak, który jest takim miejscem kultu, tak, do którego przybywają pielgrzymi. Także staje się on również źródłem zainteresowania władz kościelnych. Mamy również tutaj taki motyw rycerski, ponieważ nasz bohater oddaje życie dla innych i w ostatniej chwili poświęca się Bogu. No i jego grób też jest stylizowany na taki grób właśnie wojowników. Motyw Danse Macabre pojawia się w wystroju katedry, pojawia się motyw oczywiście lotów w jakieś nieznane rejony kosmosu, nowe teorie naukowe, czyli właśnie pochodzenie owej czarnej waty, która może być dowodem na pochodzenie jakiejś innej cywilizacji. No i fantastyczny fenomen, czyli ogólnie budowla katedra. A także symboliczna jest liczba 3, bowiem 3 dni Koter Ugerco spędził przy grobie Izmira i tyle też dni Chrystus był złożony w grobie. Więc tutaj taka polemika z różnymi jakby światopoglądami, różnymi punktami widzenia na to, co się dzieje. Oczywiście odpowiedzi na pytanie, co się tak naprawdę stało, tak, no nie uzyskamy, no bo historia ta w zasadzie stawia pytania, a nie odpowiada. Jeżeli chodzi o konteksty, no to w sumie tutaj kontekstem na pewno będzie właśnie wspomniana już przeze mnie budowla Sagrada Familia, która została przez samego Dukaja wskazana jako kontekst. Opowiadanie to pochodzi właśnie z tomu Z kraju niewiernych, w którym inne utwory również poruszają wątek duchowości i zaawansowanej technologii. W opowiadaniu również pojawia się taki wątek wolnomularski, mowa o architekcie pisanym wielką literą, który zostaje wywołany w ostatnim akapicie z opowiadania. To jest takie nawiązanie do jakiejś nieokreślonej siły, nieosobowej, która tworzy i ożywia otaczający świat. Pojawia się ten wątek właśnie w opisach rytuałów masońskich. Masoneria, czyli inaczej wolnomularstwo, to właśnie taki ruch, którego celem jest samodoskonalenie się przez filozoficzne dyskusje, rytuały i nawiązuje to także do kamieniarzy, czyli do dawnych budowniczych katedr. Pojawia się także wątek Exegi Monumentum, wątek wybudowałem pomnik, tak, nawiązujący do Horacego, manifest takiej dumy artystycznej, dumy poety, twórcy, tak, który ma świadomość, że sztuka, którą tworzy, go po prostu przeżyje, tak, bo ona nie umiera nigdy. Moi drodzy, w tematach jawnych na maturę 2024 roku znajduje się tylko jeden temat dotyczący katedry. Jest to temat, który brzmi: nauka i metafizyka jako dwa sposoby mówienia o świecie. Omów zagadnienie na podstawie katedry. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Trzeba by było na początku wyjaśnić, czym zajmuje się nauka, czym zajmuje się metafizyka. Przypomnę, że metafizyka to jest nauka taka filozoficzna, zajmująca się podstawowymi kwestiami dotyczącymi istoty bytu, przyczyny, rozważaniem tego, co niepoznawalne, tajemnicze. Czyli traktuje się w gruncie rzeczy metafizykę jako przeciwieństwo nauki. Już święty Tomasz z Akwinu chciał pogodzić wiarę z rozumem i mówił, że Boga trzeba poznać nie przez wiarę, ale przez rozum, przez jego dzieła. Czyli Dukaj idzie tym tropem i próbuje właśnie pokazać takie połączenie, no bo jego bohaterowie, jak pamiętacie, chcą rozwikłać zagadkę tych cudów. No i tutaj trzeba by było oczywiście opowiedzieć pokrótce, co jest tematem tego opowiadania, tak? Temat wiary, no, okazuje się, wcale nie musi się kłócić z literaturą science fiction, tak jak nam się to potocznie wydaje, bo zobaczcie, sam wątek tego, że właśnie mamy do czynienia z utworem, który jest napisany w duchu fantastyki naukowej, tak, a dotyczy religii. To jest dowód na to, że im człowiek Czuje się bardziej zagubiony w świecie, tym bardziej skłania się tym świecie technologicznym, tak? Tym bardziej skłania się ku temu, czego no, nie można całkowicie wytłumaczyć. No i tu opowiadamy historię właśnie planetoidy, tak? Opowiadamy o tych cudach, które miały miejsce i patrzymy na to, jak to zdarzenie obserwuje ksiądz, tak, czyli osoba tutaj związana z duchowością, właśnie z metafizyką i jak na to też patrzą naukowcy. Bardzo ciekawym wątkiem będzie wątek tego telesfera, czyli naukowca i prezesa, który prowadził właśnie tutaj odwierty, tak, czyli zastanawiał się, czym jest ta czarna wata, czy jest taką boską cząstką, czy wręcz przeciwnie, pozostałością po obcej cywilizacji. Na to pytanie, tak, Dukaj nie odpowie, tak, czy nauka, czy metafizyka. Potraktujcie po prostu jako taki punkt wyjścia do swoich rozważań na temat tego, że są właśnie takie dwa sposoby widzenia świata, czy analizy tego świata i że katedra jest jakby przykładem na to, że technologia nigdy nie usunie wiary z naszego życia. To jest jakby takie trochę utopijne myślenie, że my wiedząc już tak dużo o świecie, tej religii czy wiary nie będziemy potrzebować. Samą katedrę, samo jej istnienie możemy wytłumaczyć właśnie jakąś tajemnicą, a z drugiej strony no jednak ten żywokryst jest jakąś taką substancją, która jest pewnego rodzaju technologicznym budulcem. Już sam święty Tomasz wiedział, że wiara może człowiekowi nie wystarczyć, że trzeba Boga też próbować rozumowo jakby objąć. U Dukaja jest podobnie, tak? Nauka też się sama nie sprawdza, trzeba dodać do niej wiarę, trzeba uwierzyć. Tylko pozostaje jak gdyby pytanie, w co wierzyć, tak? W Boga, w architekta, w istotę pozaziemską, w obcych, to tutaj odpowiedzi nie ma. A kontekstem oczywiście może być geneza utworu, tak? Czy może być właśnie wątek tej realnej katedry Sagrada Familia. Mam nadzieję, że pomogłam. Miłej lektury Wam życzę i do zobaczenia.